Kiedyś nazwałam Roberta Lewandowskiego półbogiem, bo jak bogowie jest wszędzie, nawet na piłce dla psów. Czy jego żona... Teosiu, możesz nawet pogryźć Lewandowskiego, nie zaskarży cię, to tylko piłka. Czy jego żona, Ania Lewandowska, jest półboginią? W świecie kasy, kobieta sukcesu, słynna bizneswoman, jest półboginią. Przynajmniej nie powinno medialnie doczepić się do niej nic, żadna skaza. Jest medialnie niepokalana. I nad tym czuwa cała ekipa. Myślę, że czasem ta ekipa daje ciała, tak jak w przypadku konfliktu z Majką Staśko, która opisała to, co widzi. Ma do tego prawo, ma prawo interpretować rzeczywistość, nikogo nie obraziła. A w skrócie cała afera wygląda, jakby dziewczyna, która fika nogami, kobieta, zaskarżyła inną kobietę, która fika mózgiem. Na pewnym etapie kariery, myślę, słynni celebryci z internetu, którzy tworzą biznes, niesamowite pieniądze wokół niego, koszulki, batoniki, jabłka, ciastka, majtki, okulary, nawet nie wiedzą już, gdzie są, co robią i po co to robią. To się tak kręci i jest tak wielką machiną. No Teośku. Natomiast pobaw się Lewandowskim. Natomiast ludzie, którzy są wokół nich, namawiają ich, żeby robili więcej, szybciej, z większym zasięgiem. No, na tym polega kapitalizm. Wysłanie Majce Staśko pisma zaskarżającego przedprocesowego na sumę pięćdziesiąt tysięcy złotych spowoduje, że Majka będzie tak samo biedna, nie jest osobą zamożną, broni ofiar gwałtu, jest publicystką, nie, nie bizneswoman. Majka będzie tak biedna jak Ania Lewandowska w dzieciństwie, która wspominała, że z matką, kiedy zostały same, nie miały pieniędzy nawet na podręcznik szkolny dla małej Ani. Jeśli kara ma być skuteczna, to oprócz tego, że ktoś poczuje jej ciężar albo będzie zniszczony, ma też mieć walor pedagogiczny. Jaki sens, jaki walor w tej sytuacji ma doprowadzenie do ruiny Majki Staśko?
Czy ma ona powtórzyć historię Ani Lewandowskiej? Ma być tak biedna, tak biedna w pewnym momencie, aż spotka kogoś słynnego, sportowca, założy własną stronę, dzięki ciężkiej pracy codziennej i wysiłkowi stanie się bardzo bogata, będzie ją stać na prawników i znajdzie wtedy sobie ofiarę, która napisała coś, co się nie spodobało półbogom. Ale to nie jest ani fala, ani bajka, która ma się powtarzać, feministyczna. Myślę, że rozwiązanie jest zupełnie gdzie indziej. W rozsądku.